Dzień dobry bardzo, z kawusią na tarasie. Muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj nie ma pięknego wschodu słońca. Nie ma słoneczka, dzisiaj przyszły chmury, ale niby ma być dzisiaj y, pochmurnie, to znaczy przewaga chmur ma być, tam gdzieś jakieś słońce ma się przebić, ale ma nie padać i to jest najważniejsze. No bo wiecie, już trochę tego deszczu też było, to się nie oszukujmy. E, kosa na drzewie nie ma, ale tu jakiś gdzieś jeden wróblasek siedzi na tym drzewie. E, dzisiaj mamy sobotę, ja dzisiaj jadę na zajęcia, ale dopiero na dziewiątą godzinę, więc idę teraz czytać komentarze, bo wczoraj ich nie odpowiedziałam na nie, więc idę odpowiadać, a później jadę na dziewiątą. Oczywiście na pewno będziemy się widzieć jeszcze tutaj przed dziewiątą, a chwilowo przyszłam się tylko przywitać standardowo, życzyć Wam cudownego dnia, zaprosić do oglądania vlogusia, jeśli macie ochotę. Co będziemy robić po zajęciach, nie mam pojęcia, pewnie pójdę do jakiegoś sklepu, żeby pooglądać coś, no i żeby była odskocznia na tarasie. I dzisiaj będę kończyć tą roladę, którą wczoraj zaczęłam od Wandzie, jak przyjadę z zajęć. Obiad praktycznie mam, bo mam zupę, czyli ten barszcz biały i nie wiem, najwyżej pierogi z zamrażarki wyjmę i taki będzie obiad na szybko. No i w sumie to chyba tyle. Także jeszcze zobaczę, ile jest temperatury i idę do internetu. A tamte dwa ptasiory, co poleciały, to są dwie kaczki. I u nas dzisiaj w pochmurną pogodę mamy sześć stopni. Mam nadzieję, że się rozkręci i będzie trochę cieplej. Także ta wiosna, muszę Wam powiedzieć, to w tym roku wcale nas nie rozpieszcza. Wcale, a wcale. Dzień dobry bardzo. W nowym dniu, w nowym vlogusiu. Ja już jestem zwarta i gotowa, ubrana. Pędzę na moje zajęcia. Jest godzina jakoś po ósmej, także ja już wychodzę szybciutko. E, ubrana jestem w to samo, co ostatnio tutaj widzieliście, czyli e, ta kurtka. Nie mam was na kijku, bo już nie będę poczepiać się pod kijka, tylko tak z ręki. I to jest ta koszula z Sinsaya, bluzka jest Sinsaya, dżinsy też są te same chyba, albo może i podobne, i buty Lacoste, więc już Wam stylówki pokazywać nie będę.
I jeszcze tylko użyję sobie tego zapachu. To jest ta, widzicie, spojrzałam i już zapomniałam, Villa Besta. Poczekajcie, nie będę sobie zmyślać. To jest Versace Brilliance. Wydaje mi się, że ten zapach to jest ulubiony zapach Ewuni, bo się pytała właśnie, jak on pachnie u mnie tutaj, wiecie, w prywatnej wiadomości. Także tak coś kojarzę, że to jest chyba właśnie jej ulubiony zapach. Także dzisiaj będzie test. Spryskam się tutaj nim cała, czyli i kurtkę też, i zobaczę właśnie, jak długo będzie się utrzymywać. Także to będzie taki test na żywo. I zobaczę po powrocie, czy nadal kurtka będzie pachnieć tym właśnie oto zapachem. Wiem, że tutaj kilka z Was, z komentarzy oczywiście, wiem, że kilka z Was zna tą firmę Apar, korzystała z tych perfum i powiedziała, że są naprawdę ładne i długo się utrzymują. Ale ile z Was to nie wiem, na pewno miała, wydaje mi się, że Iza, ale nie ta Izunia z Niemiec, tylko inna Iza. Tak coś mi się kojarzy. No oczywiście tak dobrze to nie pamiętam, musiałabym popatrzeć w komentarze, ale wiem, że kilka z Was właśnie zna tą firmę. Dobra, także to tylko tyle. Ja uciekam, a z Wami widzę się po południu już po zajęciach. I jesteśmy, jestem już po zajęciach i teraz idę do Dealsa. Tak jak Wam mówiłam tydzień temu, zobaczymy, co słychać w Deals. Także wchodzimy.
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Mm. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Mm. You fill my head with roses. I can't help but dream Way. Standing on a field with you and flowers everywhere. Mm. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not like yours. Mm. Dreaming of you. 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 I'm dreaming of you. What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Mm-hmm. Dreaming of you. Dreaming of you. Dreaming of you.
Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night.
And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. When it is freezing, I will keep you warm. Mm. I will hold you closer so you don't feel the cold. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world.
Witam się z Wami już z domu. Tak, tutaj, jeżeli byście coś zauważyli, to tutaj oko mi dzisiaj jakoś tak bardzo zawiło w szkole. A tutaj się nie patrzycie, bo tutaj standardowo już jak zwykle jest no, układana kupka do prania. Jak to wiecie, co sobota, a co sobotę się pierze. I tutaj muszę Wam powiedzieć, nie wiem dlaczego, ale dzisiaj w szkole bardzo łzawiło mi oko. Sama widzę właśnie, że jest takie trochę w kąciku zaczerwienione, ale nie wiem, czy Wy to widzicie w kamerze, czy nie, ale naprawdę, normalnie, jakby ktoś On tak popatrzył się z boku, to by powiedział, normalnie siedzi na tych lekcjach i płacze, za karę chyba tam siedzi, nie? E, I tak, wcześniej było brzydko, ponuro, a teraz na wieczór słoneczko wychodzi, bo jutro ma być niby piękna, słoneczna pogoda, czyli w niedzielę, więc pewnie od Was idzie do nas. E, wróciłam do domu, byłam w Dealsie i byłam w Stokrotce. W Stokrotce to praktycznie nic nie kupiłam, tylko ser. Nawet tutaj leży, wędliny, parę deko, śmietanę, także tego Wam nie będę pokazywać, ale pokażę Wam zakupy takie nieduże z Dealsa, bo poszłam do Dealsa, no tak, zobaczyć, co ciekawego słychać w Dealsie. Nagrałam taki tyci, tyci przegląd półek. W sumie to w tym Dealsie też muszę Wam powiedzieć, nic takiego ciekawego nie ma. Bardzo dużo zabawek dla dzieci jest takich do piachu, jakby ktoś ma takie małe dzieci, które się jeszcze w piachu bawią, no to naprawdę ceny są bardzo fajne i myślę, że zabawki też są ciekawe, więc też to nagrałam, bo takiego w sumie, no to muszę Wam powiedzieć, za ciekawości to tam nie było w tym Dealsie. E, I jeszcze muszę Wam, Was przestrzec, czytajcie paragony, bo ja dzisiaj poszłam do Stokrotki, bo miał być w promocji ten ser za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za sto gram, czyli za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, o tak. I e, oczywiście wzięłam sobie kilogram, zażyczyłam sobie pokroić, a pół kilograma zażyczyłam sobie w kawałku. Ja idę tam, wiecie, do kasy idę. No i tam pani mi mówi kwotę sto siedemdziesiąt trzy złote bodajże, bo nie mam już paragonu. I ja sobie myślę, matko kochana, za co ja mam zapłacić sto siedemdziesiąt trzy złote, jak tu nic nie ma? Bo wzięłam tylko no dwa razy ten ser, raz kilo, kilogram, raz pół kilograma, parę deko wędliny, czyli trzy rodzaje, bo i kawałek kaszaneczki sobie wzięłam, także będę jeść kaszaneczkę. No mięso mielone też z szynki wzięłam. No i tą śmietanę, chleby, wiecie, no takie typowe zakupy. No dobra, ale dałam pani to sto siedemdziesiąt trzy złote i idę sobie już z tym koszykiem. No oczywiście taka, wiecie, przestraszona, ale czytam ten paragon, patrzę, a przecież mam za ser policzone siedemdziesiąt złotych. I idę z powrotem do pani kasjerki i mówię, że coś tu jest nie tak, bo ja mam ser dwa razy, ale w jednym mam dwadzieścia złotych pięćdziesiąt groszy, a w drugim mam trzynaście złotych dwadzieścia jeden groszy. Więc pytam się, skąd mam to siedemdziesiąt złotych na paragonie. No ona powiedziała, że nie wie skąd, ale oddała mi kasę, czyli siedemdziesiąt złotych. Ja zapłaciłam tylko te trzynaście dwadzieścia jeden i dlatego nie mam paragonu, więc no wiecie. Za stówkę, no to wiedziałam, że no takie zakupy, no to stówkę na pewno będą kosztować, nie? Ale że sto siedemdziesiąt, to nie miałam zielonego pojęcia.
Także widzicie, teraz idzie się ze stówką, no i ma się po prostu tylko parę deko wędliny, ser, mięso i chleb i nic więcej. No bo nic więcej nie mam. A jeszcze tam rozpakowali dzieciaki o te, jak one, sorry za tego palucha, landryny owocowe. Moje ulubione jak za czasów młodości. No i tyle mam właśnie z tej stokroty, ale już tego wszystkiego nie będę Wam pokazywać. Byłam w Dealsie, ale to bym sobie Was postawiła i dopiero Wam pokażę. E, dobra, a w tym Dealsie to wzięłam tak. Pierwsza rzecz, która wpadła mi w oko, są to metalowe słomki do picia. Tutaj jest ich cztery sztuki i wyciorek. Mi najbardziej, to powiem Wam szczerze, zależało na tym wyciorku. Będziecie mieć to na przeglądzie półek, to kosztowało sześć złotych. Dwie są takie proste, dwie są zakrzywione i wyciorek. Najbardziej to, tak jak Wam mówię, zależało mi na wyciorku. Takie wyciorki to chyba na Allegro sześć złotych nie kosztują, a tutaj mam cztery metalowe słomki plus wyciorek za sześć złotych. Więc to. Druga rzecz, która mi wpadła, oczywiście robiąc przegląd, są to podpałki do grilla. One kosztowały bodajże cztery złote, to też tam na przeglądzie będziecie mieć. trzydzieści dwie kostki zakupiłem, bo może na weekendzie majowym rozpali się grilla. To jeszcze zobaczę. Najpierw muszę go uporządkować, bo go jeszcze nie, po-, to znaczy on stoi, wiecie, ale no teraz było tak zimno, nie zimno. Trzeba go wyczyścić, bo on zjechał z tarasu i trzeba najpierw zobaczyć, co się z nim stało. Wyczyścić, doprowadzić do stanu użyteczności, dopiero palić. Dalej, zakupiłam na rączce, jak to się nazywa, druciak do garnków i do patelni. I to kosztowało pięć złotych bodajże. Wiem, że takie małe, takie te zwykłe, ale one się szybko psują. Ciekawa jestem, ile ten wytrzyma, chociaż to i tak trzeba często wymieniać. To tamte małe chyba kosztowały pięć złotych, więc stwierdziłam, że taki na rączce będzie bardziej taki pożyteczny, no i nie będą się niszczyć tak dłonie. I dalej. Dzisiaj w promocji były płyny do, do prania i wzięłam sobie Perwoll. Też chyba go nagrałam na, na przeglądzie, a jak nie, to shortsa zrobiłam, ale go jeszcze tego shortsa nie wstawiłam. I ten Perwoll kosztował czterdzieści złotych za trzy, prawie cztery litry, trzy tysiące siedemset czterdzieści mililitrów. Powiem Wam, że zapach bardzo mi się podoba, bo jest piękny taki, bym powiedziała, kwiatowy. Nie, tutaj dokładnie nie jest napisane, jaki to E, zapach, ale taki podkwiatowy. A e, z tych Woodlightów, o matko, to jest ciężkie. E, Woodlight, tutaj mamy z dodatkiem keratyny i on jest bardziej taki do ręczników, ale ja tam będę w tym wszystko prała. E, to kosztowało czterdzieści złotych, jeżeli byście, bra-, bierzecie jedną butelkę i trzydzieści pięć złotych przy dwóch butelkach. Ale powiem Wam szczerze, ten zapach, bo ja tam wszystkie obwąchałam, stałam nie wiem ile czasu przed tą półką z tymi płynami. E, te inne zapachy, czyli no jeszcze ten do wełny to też ładnie pachnią. No ale tak wiecie, tak pośrednio. E, ten bardziej przypominający ten, no to taki był mocno duszący. Do czarnego też bym powiedziała, że on nie pachniał, tylko tak dusił, śmierdział czymś. No i stwierdziłam, że najlepiej pachnie Perwoll, a z tych tutaj jest cztery i pół litra, więc no ten jest bardziej opłacalny, bo też kosztował czterdzieści złotych, a tutaj mamy niecałe cztery litry, ale ten, ten właśnie pięknie pachnie. No nie, nie, nie opiszę Wam zapachu czym, ale naprawdę pięknie pachnie i nie dusi, a te inne dusiły. I tu jest keratyna Woodlight Therapy Pro Care. pięćdziesiąt procent więcej keratyny. Intensive Smoothing, nie wiem jak to się czyta poprawnie, i Fiber Protection. No ale tak jak Wam mówię, tutaj są jakieś ręczniki chyba narysowane. Nie wiem, może jakiś sweter i coś tam jeszcze, bo tutaj wiecie, takie małe litery są, że tu ciężko cokolwiek. Um, uniwersalny płyn do prania z tkanin z keratyną. No widzicie, można było wziąć te dwa z keratyną i, i to jest uniwersalny płyn. No nic. Najwyżej może jeszcze, ale to i tak teraz nie będę, bo teraz będę w Chełmie dopiero po połowie maja. Także dlatego sobie zakupiłam już, o matko, dwa te płyny, bo stwierdziłam, że i tak nie będę teraz w Chełmie, dopiero w Chełmie będę po połowie maja, a u mnie już nie ma w czym prać, bo nie mam już proszku. Płyn ten, co ja teraz miałam, mm, jaki miałam teraz płyn do prania? Chyba Ariela. Może i Ariela. To mi się też już praktycznie wykończył. Proszek mi się e, też kończy, a proszek to ten, co ostatnio kupiłam tutaj w tym.
E, w Kauflandzie, to też żeście widzieli go na przeglądzie, to tam, tam też już jest go na dnie, dlatego stwierdziłam, że u mnie jest tyle tego prania, że, że trzeba zakupić dwa te płyny. Dobra, bo dziesięć minut wywodu jest o płynie do prania. Ale jak macie ochotę, to polecam, znaczy no jeszcze nie wiem, czy polecam, ale wiem, że któraś z dziewczyn polecała, mi się wydaje, że to Perwoll polecała, tylko że no nie jestem pewna, czy ten czerwony, czy nie przypadkiem fioletowy, albo to był jakiś inny płyn do, do prania w kolorze fioletowym. No, a ten też mam pierwszy raz, także będę tutaj próbować i Wam wszystko powiem. No i przestrzegam, czytajcie paragony, bo tak wsiądziecie, e, dacie kasjerce, wiecie, kasę, nie przeczytacie paragonu, przyjedziecie do domu i będziecie się zastanawiać, skąd mieliście taki duży rachunek. I dopiero później, jak po czasie, no to raczej Wam reklamacji nie przyjmą, więc trzeba od razu odejść od kasy, przeczytać paragonik. Jak coś nie pasuje, wracać, bo można się nadziać i można troszeczkę za to zabulić. No i dobra, i muszę Wam powiedzieć, że chyba nie będzie tej rolady, bo po pierwsze ciasto zostało zjedzone, to znaczy ujedzone. O, widzicie? Tu Wam pokażę. Ciasto zostało ujedzone, a dwa, nie wiem dlaczego, ale ono zrobiło się suche. Ja pierwszy raz tak piekłam tą metodą Wandzi. No może mi nie wyszło, albo może mój piekarnik jest inny. Ja chyba go po prostu upiekę. Drugi biszkopt, taki mój po swojemu. Zrobię krem wandziowy i będzie rolada. Bo tutaj wiecie, czekają też trochę na ciasto. Mam budyń ugotowany też. No to tak trochę nie bardzo, żeby tego ciasta nie było. A wczoraj jak już przyszłam z tego pola, to powiem Wam, że też mi się nie chciało tworzyć już na wieczór ciasta. Można było go wytworzyć dalej i byłoby gotowe. A tak biszkopt jest ugryziony, no i ciasta chwilowo jest brak. Więc ja się teraz już rozłączę. Zabieram się tutaj za jakąś robotę. Z wami się chyba żegnać nie będę. Będzie najwyżej to taki vloguś łączony. Zobaczę, jak wyjdzie mi może rolada dzisiaj czy coś. Bo raczej dzisiaj już w pole nie idę, bo to już jest godzina e, osiemnasta jeden, więc ja dzisiaj już raczej na pewno nigdzie nie idę. Porobię tutaj w domu, co mam porobić. Filmik jest już zmontowany, już się zapisuje, więc jest do przodu. Pogoda zrobiła się piękna. Można by było meble tarasowe umyć. To może o, zajmę się meblami tarasowymi, a ten budyń to oni najwyżej zjedzą i będziemy bez ciasta. Mamy już nowy dzień. Wczoraj e, robiłam test e, tych perfum z Apar i muszę Wam powiedzieć, że zapomniałam nagrać zakończenia mojego testu, więc przechodzę dzisiaj. Ta kurtka była wczoraj, tak jak widzieliście, wyperfumowana tym, y, tymi perfumami Apar.
Ale muszę Wam powiedzieć, i to tak szczerze Wam powiem, że perfumy na dzień już dzisiejszy, czyli bo wczoraj używałam, dzisiaj mamy już kolejny dzień, nie są wyczuwalne. Także nie będzie ich czuć tak jak tych pozostałych, bo tak jak wiecie, ja jeszcze miałam współpracę z Made in Lab i z paryskimi perfumami i tamte było czuć na drugi dzień, jak się wypryskało, a te nie są właśnie wyczuwalne. Jeszcze zobaczę dzisiaj, bo dzisiaj też się nimi wypsikałam, tylko tutaj, więc ta bluzka jest wypsikana i zobaczymy wieczorem, więc będzie taki może bardziej realny, bardziej wiarygodny, ale to raczej zobaczycie już w kolejnym vlogusiu, no bo ten będzie już wypuszczony, że tak powiem, w poniedziałek, bo brakuje mi zakończenia, a i tak trochę tego materiału było nagranego wczoraj, więc no nie będę robiła nie wiadomo jakich filmików, ale naprawdę z... muszę Wam powiedzieć, że nie są, nie są wyczuwalne, więc nie są aż tak trwałe jak te pozostałe. A ja chciałam być z Wami właśnie tutaj szczera i szczerze właśnie tutaj e, mówić, jak czuję te moje, e, moje perfumy, moje współpracę, żeby potem nie było, że reklamuję coś, a to nie jest wiarygodne, więc to na drugi dzień nie pachnie. A dzisiaj, tak jak widzicie, odstroiłam się w tą bluzkę, którą dostałam w prezencie urodzinowym, ale powiem Wam, że jakoś tak średnio mi leży. Szczególnie nie podoba mi się tutaj ten dekolt. Później Wam nagram w całej okazałości, ale dzisiaj tylko przychodzę się tutaj, wiecie, z Wami pożegnać, żeby vloguś nie był bez zakończenia. Więc w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jak Wam się podobał, zostawcie ślad po sobie, będzie mi bardzo miło. Ja dzisiaj już uciekam. Dzisiaj jest u nas piękna pogoda, więc trzeba z niej korzystać. Widzę w komentarzach, że Wy też korzystacie z pięknej pogody niedzielnej, więc ja oczywiście życzę Wam szczęśliwego nowego tygodnia, żeby Wam się wszystkie plany ziściły. To, co macie zaplanowane, żeby Wam się pospełniało, żeby Wam się wszystko udało. Dużo słoneczka Wam życzę na ten tydzień, bo z tego, co widziałam, prognoza pogody nas rozpieszczać nie będzie. Ale no, jak nie będzie słoneczka na dworze, to życzę Wam słoneczka w serduchu. Pozdrawiam serdecznie, życzę cudownego dnia i do zobaczenia w kolejnym vlogusiu. Pa!